Witajcie, ja jestem Kowal, a to jest mój kanał, na którym będą się znajdowały materiały dotyczące serii gier FIFA. No i jako że mamy pierwszego września, myślę, że warto już pomyśleć o tym, jaką wersję FIFA dwadzieścia chcemy kupić oraz gdzie zamierzamy ją nabyć. Zacznijmy sobie od porównania tych wszystkich edycji FIFA, które mamy dostępne. No i przed Wami znajduje się screenshot z Xboxowego sklepu na komputerze. Pierwszy dodatek to oczywiście wyjątkowe stroje F U T. Jest to nic innego jak kilkanaście strojów twórców muzyki, które będziemy sobie mogli założyć w FIFA Ultimate Team. Myślę, że jest to nic specjalnego. Jeżeli chodzi o wartość, to te stroje są kompletnie bezwartościowe, możemy je squicksellować za zero. Tak samo możemy je kupić w katalogu. No i myślę, że nie warto tutaj zwracać uwagi na te, na te stroje. Podobnie jak na ikonę na wypożyczeniu. No dlaczego? Dla-, dlatego, bo jest to wypożyczenie tylko na pięć spotkań. Wyskoczy Wam player pick, pięć ikon, możecie sobie wybrać jedną na pięć spotkań. Czy jest ona pomocna? No może gdzieś tam przesądzić o, o wyniku spotkania, szczególnie, szczególnie FUT Champions, gdzieś tam wpuszczając z ławki albo nawet, nawet dając szansę od pierwszej minuty, ale mimo wszystko nie jest to dodatek, który jest jakoś bardzo wartościowy. Kolejny dodatek to już natomiast złote paczki rzadkich kart. I tutaj mamy znaczącą zmianę w stosunku do poprzednich lat, ponieważ zawsze mieliśmy paczki o wartości piętnaście tysięcy, były to duże złote paczki premium. Tutaj jest już różnica, ponieważ mamy paczki rzadkich kart. Są to paczki o wartości dwudziestu pięciu tysięcy monet lub pięćset FIFA Points. Czasami możemy je znaleźć w sklepie przy okazji różnych promocji. No i tutaj w przypadku zamówienia przedpremierowego edycji standardowej dostajemy trzy złote paczki rzadkich kart, rozdawane oczywiście co tydzień. Paczki będziemy otrzymywali w poniedziałki, gdzieś w okolicach pierwszej, drugiej w nocy, jeżeli kogoś już to gdzieś bardziej interesuje. Edycja mistrzowska natomiast to aż dwadzieścia cztery złote paczki rzadkich kart, które będziemy otrzymywali również przez dwanaście tygodni, nie przez dwadzieścia cztery, a przez dwanaście. Po prostu będziemy w każdy poniedziałek mogli sobie otworzyć dwie paczki. No i przechodzimy do ostatniego dodatku, który jest ekskluzywny dla edycji Ultimate. Mowa oczywiście o niewymiennym piłkarzu obiecujące transfery w F U T dwadzieścia. Jest to nic innego jak Ones to Watch, ale niestety muszę Was zmartwić, ponieważ ten Ones to Watch będzie na kontach osób tylko tych, które zamówiły tą edycję do piątego sierpnia. No czyli jeżeli w tym momencie zamówicie edycję Ultimate, niestety tego dodatku już nie dostaniecie, dostaniecie natomiast wszystkie te, które omówiłem wcześniej. Czy warto było zamówić edycję Ultimate do piątego sierpnia? Moim zdaniem nie, ale to już jest indywidualna sprawa każdego z Was, ponieważ zależy to Typowo od szczęścia. Możecie Ones to Watcha trafić Edena Hazarda, a możecie Ones to Watcha trafić, nie wiem, Alera z West Hamu, który także przeszedł w tym okienku transferowym i będzie on kompletnie bezużyteczny. Najważniejszym plusem, który przemawia za tym, aby wybrać edycję mistrzowską lub Ultimate zamiast edycji standardowej, jest oczywiście data wyjścia gry. Edycję standardową otrzymamy dwudziestego siódmego września, czyli w dzień światowej pre- premiery gry FIFA dwadzieścia. Edycję mistrzowską oraz Ultimate możemy oczywiście grać już od dwudziestego czwartego września, zatem są to aż trzy dni wyprzedzenia w stosunku do oficjalnej premiery. Co nam dają te trzy dni? No a słuchajcie, dają dużo, ponieważ możemy zagrać sporo spotkań Squad Battles, w których możemy nabić punkty. Zyskujemy w ten sposób ogromną przewagę w stosunku do, do innych, którzy, którzy otrzymają grę dwudziestego siódmego września. No i oczywiście możemy nabrać doświadczenia z grą, dzięki czemu dwudziestego siódmego września już będziemy mieli jakąś przewagę nad innymi graczami. W tym momencie na waszych ekranach widzicie oficjalne grafiki przygotowane przez E A dotyczące każdej poszczególnej edycji. Ja jeszcze pragnę zaznaczyć, że edycji Ultimate nie znajdziecie w pudełkach. Wiem, że wiele osób miało z tym problem, wiele osób szukało gdzieś po necie, ale tak jak mówię, edycję Ultimate możecie zakupić jedynie drogą cyfrową, za pośrednictwem sklepów Origin, Xbox lub PlayStation Store. Mamy już omówione poszczególne edycje, więc przechodzimy do cen oraz miejsc sprzedaży. Zaczniemy nietypowo, ponieważ od dystrybucji cyfrowej. Zarówno w sklepie Xboxowym, jak i PlayStation Store ceny rozkładają się bardzo podobnie. Jeżeli nie mamy E A Accessa, wersja Ultimate kosztuje czterysta dwadzieścia dziewięć złotych, wersja, y, mistrzowska trzysta siedemdziesiąt dziewięć i oczywiście wersja standardowa w sprzedaży dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych. Jeżeli mamy E A Access, no to tutaj, y, czekają nas zniżki, ale o samej usłudze E A Access powiem w kolejnym materiale, który pojawi się na dniach, y, już na moim kanale. W przypadku komputerów osobistych FIFA dwadzieścia kupimy na oficjalnej platformie dystrybucyjnej E A, czyli Originie, w cenie dwieście czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt za edycję zwykłą, trzysta trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt za edycję mistrzowską oraz trzysta siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt za edycję Ultimate. Jeżeli chodzi o kupno samego kodu FIFA dwadzieścia na, na P C, no tutaj mamy, mamy sporo sklepów, gdzieś cena waha się w okolicach dwustu złotych, raczej nie znajdziemy nigdzie taniej. Przechodzimy do fizycznej wersji gry, tutaj za pośrednictwem serwisu ceneo kropka p l postaram Wam się pokazać, gdzie właśnie najtaniej kupić tę FIFA. No i tutaj na-, najlepsze oferty mamy oczywiście te najpopularniejsze polskie sklepy, jest Media Expert, Neonet, X kom. Niżej mamy Allegro, ale o Allegro nie będę się zbytnio wypowiadał, ponieważ zależy nam na pewnej dystrybucji, aby dostać grę możliwie jak najwcześniej. Tutaj niżej mamy tak GameSaver, jakieś Eurocase, to są jakieś mniejsze tak sklepy, też sklepy wyspecjalizowane w sprzedaży gier wideo. No jeżeli chodzi o wysyłkę, słuchajcie, to jest sprawa trudna, ponieważ ja nie mogę tak naprawdę zagwarantować Wam, czy w którymś tym sklepie dostaniecie grę w dzień premiery. Jest na to oczywiście szansa bardzo duża, niemal stuprocentowa, jednak zda-, zdarzają się uchybienia, zdo-, zdarza się, że kurier gdzieś tam nie dojedzie. No i ceny wahają się w granicach od dwustu czterdziestu złotych do dwustu pięćdziesięciu, zatem w tym roku będzie naprawdę trudno kupić FIFA za dwieście dwadzieścia dziewięć, jak to bywało w poprzednich latach. Musicie przygotować swój portfel na to, że ubędzie po prostu z niego, e, ta kwota dwustu czterdziestu do dwustu pięćdziesięciu złotych. Tutaj w zależności też oczywiście, czy, czy chcecie wysyłkę, czy sami sobie odbieracie w sklepie. W większości przypadków jednak, jeżeli już tutaj wydajecie te pieniądze, no to wysyłka jest darmowa. Tak, jeżeli chodzi o edycję mistrzowską, przejdziemy sobie tutaj do edycji, do edycji mistrzowskiej. Trudno ją kupić za mniej niż dwieście dziewięćdziesiąt, za mniej niż trzysta złotych. Za dwieście dziewięćdziesiąt, słuchajcie, znajdziecie tak naprawdę jedynie, jeżeli macie jakiś kod z newslettera. Ja Wam oczywiście polecam zapisać się do newslettera, na przykład Media Expert. Dostaniecie wtedy kod o wartości dziesięć złotych, będzie to zniżka, która umożliwia Wam kupno edycji mistrzowskiej w cenie dwustu dziewięćdziesięciu złotych. Tak jak już mówiłem, edycji Ultimate nie kupicie w pudełku. Na sam koniec tego materiału pragnę jeszcze wspomnieć o promocji związanej z FIFA Points, R T V Euro A G D oraz YouTuberami, ponieważ nie jest to w żaden sposób materiał sponsorowany, a ja przedstawiam Wam najlepsze opcje na kupno FIFA dwadzieścia, no to osobiście tę promocję mogę tutaj serdecznie polecić. Rok temu z niej skorzystałem, w tym roku także z niej skorzystam. Mowa tutaj o otrzymaniu kodu rabatowego umożliwiającego zakup pięciuset FIFA Pointsów do gry FIFA dwadzieścia za złotówkę. Jest to oferta dotycząca konsol. W przypadku P C ta mamy kod rabatowy umożliwiający zakup dwa tysiące dwieście FIFA Points za trzydzieści pięć złotych, czyli myślę, że to też jest całkiem spoko opcja, więc jeżeli zależy Wam na tych FIFA Pointsach, dzięki którym możecie no, zagrać draft i otworzyć, nie wiem, jedną złotą paczkę premium, FIFA Pointsach, które dostajecie tak naprawdę tylko za to, że zamówicie grę w sklepie R T V Euro A G D, no to śmiało korzystajcie, uważam, jest, że jest to bardzo fajna promocja. Jeżeli chodzi o edycję, ja osobiście wybrałem edycję mistrzowską, ponieważ bardzo zależy mi na tym, żeby grać w FIFA wcześniej. Nie kupiłem tej edycji dla paczek, dla żadnych innych dodatków. Nie chciałem też przepłacać, jeżeli chodzi o, o tą edycję, najwyższą edycję Ultimate, także moim zdaniem edycja mistrzowska jest najlepszą opcją dla mnie. Jeżeli jesteście cierpliwi, jeżeli możecie poczekać do tego dwudziestego siódmego września, no to oczywiście kupcie edycję standardową. A jeżeli chcie-, chcecie mieć przewagę i jeżeli chcecie tak naprawdę zarobić już troszkę coinsów, poznać grę, no to skorzystajcie z właśnie tej opcji, z której ja korzystam. Dopłaćcie te pięćdziesiąt złotych i kupcie po prostu edycję mistrzowską. Zapytacie, jaki sklep wybrałem i słuchajcie, tutaj miałem dość mocne wahanie, ponieważ tak jak już mówiłem o tym kodzie z newslettera, mogłem wybrać edycję mistrzowską w cenie dwieście dziewięćdziesiąt złotych z Media Expert z dostawą do domu. Natomiast pojawiła się ta promocja R T V Euro A G D, no i jednak zdecydowałem się na te pięćset FIFA Pointsów w cenie edycji mistrzowskiej, czyli zapłaciłem dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, no plus będę miał za złotówkę te pięćset FIFA Points i myślę, że to jest dla mnie tak samo najlepsza opcja. Dajcie znać, jakie były wasze wybory, czekam na komentarze. To by było na tyle w tym materiale. Jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek pytania dotyczące cen, dotyczące wersji gry, zadawajcie oczywiście je w komentarzach. Nie zapomnijcie ocenić tego materiału, jeżeli wam się podobał. No i dzięki wam bardzo za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Zapraszam na kolejne materiały na moim kanale, ponieważ troszkę jeszcze ciekawych się pojawi. Następny materiał będzie traktował o E A Access.